Zlot Lubelszczyzny, harcerzy Lubelszczyzny, sobota i niedziela. I całą noc nie spałam, bo było zabawnie, ognisko, śpiewaliśmy i tak dalej. Przyjechałam do domu wieczorem w niedzielę i zasnęłam tak, że się nie obudziłam w poniedziałek rano. Poszłam do szkoły wobec tego we wtorek, nieprzygotowana. Wezwał mnie do tablicy pan Mielnik, mój matematyk, i żądając mego zeszytu, ja mówię: panie profesorze, ja nie odrobiłam, bo w ogóle nie miałam czasu. A cóż panna, mówi do nas panna, cóż panna miałaś ważniejszego? Ja mówię, zlot harcerzy, chodź panna do tablicy, do nowej lekcji. I po tej nowej lekcji mówi do mnie: panna nie musisz robić pytań, zadań, bo panna to umiesz. Zadania są potrzebne, żeby się nauczyć. Do końca roku nie miałam zeszytu z matematyki.